Witam z całego serca. Witam z krainy Wielkich Jezior. Czy mieszkamy na planecie wodnej? Poniekąd tak. Czy jesteśmy awatarami? Zapytaj sam siebie. Poczuj, jaka odpowiedź ci przychodzi. Jaką odpowiedź daje ci rezonans twego serca, budzącego się w tejże chwili. Ja czuję, że tak. Jesteśmy awatarami, tylko nie dotarliśmy do tego. Dlaczego nasze przebudzenie było tak utrudniane? Nie dotarliśmy do tego stadium, w którym to w filmie Świat Wielkiego Multikina, którym dawał nam te wszystkie, podawał nam te wszystkie projekcje, pokazał nam to. A my mieliśmy to przyjąć. A my mieliśmy to zobaczyć jako podpowiedź, bo tak naprawdę <clears throat> wszystko nam pomaga. Czy wszyscy jesteśmy awatarami? Nie. To był świat wielkiej hipnozy. To był splot wielu światów, w których na jednej płaszczyźnie pokazywano świat ludzi. Ci, którzy byli tutaj kluczowi, którzy byli napędem tego świata, byli pod specjalną kontrolą. Osaczani, umniejszani, sorry, gnojeni, wysysani z energii, aby się nie przebudzili. Za choreografię i rolę demony tego świata pyszniły się tu bogactwem, pyszniły się tu bogami, mistrzami, szejkami, multimilionerami. Pokazywały, że można mieć wszystko. Czy one zaprzedały swego, swoją tak zwaną duszę? Nie o to tu chodzi. To był świat wielkiego misterium, w którym nas zwodzono, abyśmy tych innych przyjmowali, przyjęli jako ludzi, abyśmy szli za tą właśnie projekcją. Te byty w ciałach ludzi odgrywały tu rolę, bo to był świat przejęcia. Dlaczego się nie budziliśmy, a tak bardzo byliśmy władani?
Bo spałeś, a mówisz, że nie śpisz, że się wyrażasz, że mówisz, że <clears throat> mówisz na tym filmie, że nagrywam ten film. Poniekąd to złudzenie, bo chodzi o sedno, gdzie naprawdę jestem i gdzie naprawdę byłem kontrolowany. W moim autentycznym ciele. Tam przekierowano mego ducha, tam zasnąłem. Tam oddałem mego ducha w szczątkowe rozproszenie, rozbicie na pasma, które były w tym świecie projekcji niskowibracyjnej przekształcane i powstawał świat materialny. Czy to była niewola? Zapewne tak. Ale ja tego tak bym nie traktował. To było doświadczenie, <clears throat> w którym stworzyliśmy w mezaliansie z czarnym światem świat Ziemi. Chodzi teraz o nie przejście w kolejny cykl, o nie o to, abyśmy doświadczyli kolejnego resetu, ale o pełne przebudzenie z rodzaju koszmaru, którym jednak ten świat piekła, w którym <clears throat> doświadczaliśmy złudzenia życia, był. Jak się przebudzisz? Nie przez swoją duszę, nie przez swoje ciało, w którym się wyrażasz. Jakkolwiek w tych ciałach w znacznej większości wyrażały się byty udające ludzi. Nie chodzi o to, że ich piętnować. Chodzi o to, aby to ukochać i aby to zobaczyć. W ten sposób powoduje, że one odchodzą, że wszystko to nam pomagało, że nie ma ciemności. Był tylko brak światła. Było tylko oddzielenie, że pewne światy czarne, demoniczne, śmierci, opętańcze nazwaliśmy złem, a siebie jako świetlistość, jako miłość dobrem. Teraz zobacz to tak. Skoro przybyłem poznać ten świat, nie wychodziłem z niego, pokąd nazywałem ten świat złem. Nie wychodziłem z tego świata, dokąd nie widziałem, że mam, że naprawdę Hmm. Śnię. Jestem umarły. Jako Bóg zapadłem w letarg. I jako ten duch budzę się w tym ciele. Można to nazwać awatara. I powracam, jednoczę się z ciałem istoty doskonałej, która od wieku wieków śpi. Weszła w spoczywanie. Dlatego znasz taką klątwę szamanów śmierci, którzy podawali, abyśmy oddawali swoją moc do tej klątwy. Na wiek, wieczne, wieczne spoczywanie racz mu dać, Panie. Ale <clears throat> dym z ogniska aż idzie, <laughs> pokazując piekielne moce, że ja je oczyszczam, że oczyszczam je w sobie, bo tak wychodzę, jednoczę się nie tylko w pełni mego ducha, ale w pełni jednoczę z ciałem i znika awatar, następuje zjednoczenie, znika oddzielenie, które było kontrolowane, w którym jednak w myśli, w naszej głowie powstawał chaos, powstawała dezinformacja, powstawało nasze przekierowanie na to, abyśmy tym umysłem się kierowali. Ja wychodzę z tego. Ja jednoczę się prawdziwie w miłości serca i powracam czysty w zjednoczeniu. Znika awatar podróżujący po, śmieci, po świecie śmierci, a powraca Bóg. Ja nim jestem, jedynym Stwórcą. Tak, nie jesteś psem łańcuchowym, abyś miał jakiegokolwiek pana ponad sobą. A tak nawiasem, ten pies jest wolny. W tym świecie nikt nie zjada ani nie zniewala innych dzieci ziemi. Uwalniam wszystkie dzieci ziemi ze świata czarnej choreografii, akwarium, w którym się znaleźliśmy, hodowli i inseminacji, w której tutaj doświadczyliśmy wielkiej manipulacji naszą istotą, gdzie nasze D N A, nasze embriona były handlowane do wielu światów. Nareszcie z tego wychodzę. Nareszcie docieram do sedna i nie jest tu mi potrzebna żadna wiedza. Już jej nie poszukuję. <clears throat> Potrzebna jest tylko świadomość. A świadomość wynika z przebudzenia serca, nie z rozwoju umysłu, nie z zapamiętywania, nie z czerpania energii z dezinformacji, która tu była propagowana i w każdej, w każdych tych półprawdach były kody, które ciebie zatrzymywały. Ja mówię ci ponownie, porzuć wszystko. Idź za mną. Idź za miłością w swoim sercu. Twoje serce to moje serce. Jest jedna miłość, jest jedna boska świadomość, w której wyrażamy się jako doskonałe istoty światła. Tak siebie przyjmij. Ja, czyli miłość, tak przyjmuję siebie. Dlatego powracam tak potężny, tak doskonały. To, co myślisz o sobie, jest ukształtowaniem, jest odrodzeniem swojej istoty, jest powrotem do pamięci życia. Ja na tę chwilę stoję boso w wodzie. To jest zjednoczenie przepływów. Poczuj te przepływy, jak płynie informacja poprzez Matkę Ziemię, tak w wodę, <clears throat> w ziemię, jak i zwrotnie w moje serce, jak moje serce się oczyszcza. Jak odnajduję w ten sposób pamięć tego, kim naprawdę jestem. Skąd mam wiedzę na każdy temat. Okej, na potrzeby tych filmów mówię tylko mm, powierzchownie. Mówię, aby było to zrozumiałe również umysłem człowieka, którym <clears throat> ludzie tutaj się posługują jeszcze. Ale nie chodzi o rozumienie, chodzi o odczucie, chodzi tylko o pojęcie tego, że masz, mam skierować się na serce. Kocham Cię.